740 dzieci dryfuje na morzu. Wszystkie państwa mówią nie. Jedna osoba mówi tak i ratuje je wszystkie. Statek dryfował po Morzu Arabskim. Na pokładzie 740 polskich dzieci, sieroty, ocalałe z sowieckich łagrów. Ich rodzice nie przeżyli zimna, głodu i pracy ponad siły. Przeszli przez Iran i trafili na coś gorszego niż niewola. Obojętność. Brytyjskie porty Indii zamknięte. To nie nasz problem. 12-letnia Maria trzymała za rękę sześcioletniego brata. Matka przed śmiercią powiedziała tylko jedno: chroń go. Ale jak chronić, gdy cały świat odwraca wzrok? Wieść dotarła do pałacu w Gudżaracie. Jam Saheb Digvijay Singhji, mały władca w cieniu Imperium Brytyjskiego. Mógł milczeć, miał wszelkie powody, by się podporządkować. Ale zapytał tylko, ile dzieci? 740. Brytyjczycy kontrolują moje porty, ale nie kontrolują mojego sumienia. Te dzieci wejdą na mój ląd. I wysłał wiadomość do statku. Jesteście tu mile widziani. Maharadża czekał na nabrzeżu. Uklęknął przed dziećmi i powiedział: nie jesteście już sierotami. Jesteście moimi dziećmi. Jestem waszym bapu, ojcem. Nie zbudował obozu. Zbudował dom, polska szkoła, polskie kolendy, choinka pod tropikalnym niebem. Co jest silniejsze, potęga imperiów czy jedno ludzkie serce?
Co o tym sądzisz? Podziel się swoją opinią w komentarzu. Zostaw lajka i subskrybuj kanał, jeśli chcesz wiedzieć więcej niż inni.